No, brak fokusa. O, jest fokus. Dzień dobry. Dzisiaj trochę poopowiadam. W sumie to nic nie wiadomo na temat tego, co w ogóle robimy i tak dalej. W ogóle nigdy chyba tutaj nic nie gadałem. Tak więc zacznę od tego, że udało mi się dorwać takie oto magiczne urządzonko oraz taki oto magiczny kawałek metalu. W zestawie również dostałem takie coś. Nie wiem, co to jest. Coś, co chłodzi powietrze. A tak całkiem na poważnie to uturbiamy Lexusa. W końcu udało się dorwać bardzo tani turbo kit, za co dziękuję ziomeczkowi. Mamy wystrojonego Deta trójkę podobno na 250 koni, na 300 Nm. Mam cały kompletny wydech, cały dolot, turbo z kolektorem, wtryski. Nie wiem w sumie od czego one są, ale są jakieś tam inne. Nie wiem, jeszcze się na tym za bardzo nie znam. Pierwsze co, ogarnamy blacharkę. Porobiłem parę przebitek, jak to wygląda, co jest do zrobienia. Podłużnicy nie nagrywałem, bo to wstyd pokazywać.
Never to be seen again.
Zapraszam również na Instagrama, na którego bardzo dużo wstawiam takich krótkich relacji, co robimy aktualnie, co jest zrobione i tak dalej, bo tutaj wiadomo, nagrywam jeden dłuższy film. Pierwszy film z wyciągania silnika już jest wstawiony, ale w sumie w nim nie ma żadnego sensu, także postanowiłem, że nagram trochę, po prostu opowiem, co się dzieje, co robimy, żeby była jasność. Seria będzie się nazywała nie wiem jak, bo nikt jeszcze nie umie tego wymyślić. No i myślę, że do końca roku jest szansa, że wyjedzie już z turbiną, uturbiony, pospawany, poskładany, bo mam też, udało mi się kupić wszystkie 4 drzwi z budy, która miała tam 60 tysięcy przebiegu, także są bardzo ładne. Tak samo udało mi się dostać bardzo ładną ćwiarę, całą tylną lewą ćwiarę, która u mnie wygląda jak chuj. Teraz biorę się za rozbieranie środka, czyszczenie. Nie wiem, czy fotele wjadą kubełki, bo ziomek, który sprzedawał mi turbo, ma zajebiste fotele na sprzedaż, ale trochę drogie, a na razie mnie na to niestety nie stać. Ale to już są takie rzeczy, które będziemy robić na końcu. Najpierw chciałbym, żeby był wyspawany, komora silnika była odmalowana.
Silnik, właśnie, a propos jeszcze silnika. Silnik pojechał do znajomego na remont.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Głowica pojechała na planowanie. Teraz po planowaniu pojechała na sprawdzanie szczelności, wymianę uszczelniaczy zaworowych. Obstawiam, że jakiś tam zawór pewnie będzie do wymiany, także to już też są dodatkowe koszty, także projekt się trochę przesunie przez to pewnie. Pierścieni nie zmieniamy, bo moim zdaniem nie ma sensu zmieniać pierścieni. Po prostu wsadzimy ten słupek do budy z tą turbiną, co jest, i w tym czasie, jak po prostu będę sobie tym jeździł, kupimy z Krzysiem drugi słupek i będziemy go po prostu pomału na stole sobie zakuwać, nie? Korby, tłoczki, żeby już był gotowy na jakieś tam większe doładowanie, bo ta turbinka, którą tutaj mam, TD04, będzie dmuchać około 0,7 bara. 250 koni, podobno do 300 silnik znosi i nie trzeba go kuć. Nie wiem, sprawdzimy. Także w sumie z mojego pierdolenia to by było na tyle.
Pozdrawiam, odmeldowywuję się i do następnego.